Kto jest ranny? Blanka, Blanka skaleczyła się w rękę. już biegnę. Zapatrzę ci ranę. Wypij herbatę. Nie pozwól, żeby ostygła. Skąd to mam? Jak trafiło w moje ręce? Czyje to? U kogoś to widziałam? Nosił to na szyi, ale kto? Wiem. Doktor Omar Contreras. Przyjaciel Juana Miguela. Można? Wejdź. Spodziewałem się, że zadzwonisz do mnie. Nie umawialiśmy się Zresztą nie miałem czasu Mamy mnóstwo problemów Chodzi o jeden z nich Wyjaśnij mi sytuację Blanko, zaczekaj Mogę ci w czymś pomóc? Co to? Zraniłaś się? Kiedy? Co się stało? Dlaczego mnie pani dręczy? Już zobaczyła pani dziecko. Proszę sobie pójść. Pozwól mi zostać jeszcze chwilę. Nie wiem, co będzie, jak i zastanie tu panią. Zabroni mi kochać wnuczka? Wie pani, jaka jest uparta. Myślisz, że nigdy nie zmięknie? Jest surowa nawet wobec tych, których kocha. Także wobec siebie. Przeciwności losu ją zahartowały i to dawno temu. Teraz nic jej nie zmieni. Być może gdyby była w pełni szczęśliwa, ale nie jest. Los daje jej jedno, odbiera drugie. Nigdy nie była w pełni szczęśliwa. Rozumie pani? Zawsze jej czegoś brakowało. Ten mężczyzna, który towarzyszył jej na pogrzebie, jest nią zainteresowany? Pewnie chodzi o Omara. Jest bardziej niż zainteresowany. A ona? Przyjęła oświadczyny. Powiorą się. Nic się nie stało. To duża rana? Draśnięcie. Zawiodę cię do szpitala. Rosja mnie opatrzyła. Jak się zraniłaś? Co się stało? Stłukłam butelkę perfum. W szkło się rozprysło. Jakim cudem skaleczyłaś się w przedramie? Dziwne, prawda? Ale to drobiazg. Przepraszam, jestem zajęta. Dobrze, możemy porozmawiać. Słuchasz mnie? O co chodzi? Był on i widział mnie. Nie sądziłam, że jest z Chłanem Miguelem. Skąd mogłam wiedzieć, że znowu go spotkam w tym domu? kłócił się z Juanem Miguelem, bo też kocha Marichui. Myślałam, że nie wróci, ale zobaczył mnie i moją ranę. Omar. W moim życiu był jakiś Omar. Boże, pomóż mi. Pomóż. Co ci jest? Odpłynąłeś. Porozmawiamy kiedy indziej. Czekaj. Co ci jest? To ważna sprawa. Źle się czujesz? Być może oszalałem.

Za doktora Izraela Pereza. Posłuchaj. Dobrze. Jeśli jest bogaty, to złap go i trzymaj mocno. Nie może ci uciec. Wiem, nie musisz mi mówić. To dla mnie szansa i nie mogę jej zmarnować. Przeczuwam, że moje dni w domu velardów są policzone. Izrael prosił, żebym pomogła mu kupić samochód i mieszkanie. Chcę, żeby było nowoczesne, ale mogę je urządzić tak, jak mi się podoba. Masz dobry gust. Strój będzie ascetyczny. W sam raz dla kawalera. Może nie będzie mieszkał sam. Myślisz, że się z nią ożeni? Z kim? Izrael kocha Estefanię, córkę sędziego Belardego. Zawsze ją kochał. To dla niej postanowił zrobić karierę, żeby sprostać jej oczekiwaniom. To była jakaś wielka potęga. Chciała wstąpić we mnie, by wypełnić pustkę. Bałem się. Wykrzyczałem jedyne słowo, które mogło mi pomóc. Ojcze! Dalej. W tym momencie rozległ się grzmot i błyskawica rozjaśniła mroki nocy. Wtedy zrozumiałem, że to był Bóg. Dobrze, na dziś wystarczy. Idź odpocząć. Czekaj. Czego chcesz? Jesteś roztargniona i ciągle przeszkadzają nam twoi przyjaciele. Idziemy do kawiarni? Dobrze. Valerio, nie wpuszczaj obcych. Dobrze. Wybacz, że tu przyszedłem. Wiem, że tego nie lubisz, ale musiałam się z Tobą zobaczyć. Co się stało? Musimy wyjechać z miasta. Wróćmy do haciendy. Nie wstawaj, leż. Czemu tak na mnie patrzysz? Nie mogę? Boisz się? Twój przyjaciel już poszedł? Tak. I nie wiem po co przyszedł. Chciał porozmawiać, ale wyszedł nic nie powiedziawszy. Coś wytrąciło go z równowagi. Blanko, chcę z Tobą porozmawiać. Powinnaś się leczyć. Twoja choroba może być niebezpieczna dla ciebie i innych. Twoja druga osobowość nie może przejmować nad Tobą władzy. Ja też się tego boję. Wczoraj obserwowałem wyjście z twojego pokoju na taras. Ty Zamierzałem cię śledzić. Powiedz jasno, co się stało? Nie mogę. Dlaczego? Bo się boję. Ty? Trudno mi to wytłumaczyć. Nie znajduję słów. Boję się czegoś, co wydaje się.